Siemano, tutaj Walczący z Grawitacją, witam was w kolejnym filmie z Dead Space'a. Mąż wraca do domu, żona otwiera okno i mówi do kochanka. Skacz! Oszalałaś? Przecież to trzynaste piętro. Skacz, nie czas teraz na przesądy. Dobra, zaczynamy. Gdzie mamy iść? Tutaj. Co to może być? Użyć. Dobra, użyj. O kurde. Ale wybuchło. Otwarte. Otwarte to idziemy.
Okay, you're through. Should be clear from there to the morgue. Remember, the codes are on the captain's body.
Kody przy zwłokach kapitana. Dobra. Jemu się już nie przydadzą. Lecimy. Co to było? Ktoś tam był? Darł się, czy jak to można inaczej ująć? Kurde, przydałyby się nam jakieś naboje. No i zdrowie zresztą też. Ale się rzekł coś. Gdzie mamy? Tam, dobra. Przeszukajmy, czy nie, nie ma tutaj nic ciekawego. Można to otworzyć. A, to się nogą rozwala. Spoko. Stelaże liniowe. Nie ma nic. To jest zamknięte. A nie, to nawet się nie da otworzyć. Dobra. Idziemy, idziemy. Otwieramy. O fuck. Coś tam pełzało. To te gnojki małe. Ośmiorniczki, czy jak to się nazywa? Kurde, to ma tylko dwa? Pięć. Spoko. Spadaj. Dobra, mamy leki. To już jesteśmy trochę do przodu. Teraz amunicję tylko znaleźć. <gasps> Żyje. E, e. Dawaj. Kurde, dobrze, że z tamtego coś wypadło, bo... No, umarlibyśmy. Dobra, otwórzmy to. Stelaże liniowe. Nie wiem, do czego to służy, ale to chyba bodajże jest do tej broni. Ładowanie tlenu.
Poszukajmy jeszcze chwilę. Może coś będzie. Hmm, to trzeba wsadzić w dziurkę, że tak powiem. Nie ma nic chyba. Jakieś mikroskopy. O, tu jest otwarte. O, szafeczki. Tak, właśnie, na to czekałem. Kurde, ekwipunek. Trzeba to zrobić z tym porządek. Bo czegoś mamy za dużo. R. Dobra. Aha, czyli te są... Stelaże liniowe są właśnie do tej broni, tak jak myślałem. Spoko. Weźmy sobie to. Stelaże linowe. Dobra. Gdzie mamy iść? Tutaj? No tutaj, tylko jest zamknięte. Aha, czyli tutaj to trzeba wsadzić. Spoko. Mryga po oczach. Sorry, bo idę. Okej. Jest otwarte już. Można wchodzić. O! O! A już zaczynam lubić tą broń. Podoba mi się. Co coś tam turla? A, but, spoko. Splataj. Puszczaj. Ciekłe takie. Ale to uniki robię, Boże. Otoczyli mnie. Szybko celuj. Wiem coś? Puszczaj mnie. O Boże. Ale naprawdę mamy dużo życia teraz. To się akurat przyda. Dobra. Przeładujmy. Weźmy to. Zużyjmy. Kurde. Wyskakują. Powiem wam, że coraz ciężej jest. Się telepie samo. Wibracje.
Dobra, gdzie mamy iść? Tam. Nie ma tu nic ciekawego? Tu coś jest.
Hello? Can anybody hear me?
Halo?
My name is Eileen Fisk. I just woke up in here and everybody was gone. I don't know what's happening. Why did they all leave? I'm going to try and find someone. If you can hear this, please come for me. I can hear scratching in the walls. Hello? Who's there? Are, are you a doctor? Why is everyone... Wait, I know you. You're Harris, the prisoner from the colony. You killed that nurse. Help! Somebody help me! Please!
Teraz mnie wzięło na czytanie. Padło coś? Dobra, leki. Jest git. Tam, tamta broń by się przydała. Dobra. Otwieramy. Bierzemy co się da. Co to jest? Ładowanie tlenu. Po co to ładowanie tlenu jest? Nie wiem. Może to będzie potem potrzebne. Dobra, idziemy. Przeładowane? Dobra, cztery to jest git. Siema. Co robisz? Ej. Ej, zostaw go. O kurde. Fajny tasak. Co on zrobiła? Nie wiem, tym ludziom to już odwala w tej grze. B. Nie ma tu nic. Chyba nie ma. No najlepsze, że nie mogłem mu pomóc. Zapiszę. Rozdział. Intensywna terapia. Zaakceptuj. Tak. Tak. Dawaj, dawaj, dawaj. Otwieraj. O. Coś zaryczało.
Science Log Chief Science Officer Doctor Kyne reporting.
Szyby wybiło. Ciekawe, czy zapłaci za to.
The colony's problems concern me greatly. I have no doubt they are somehow linked to the discovery of the marker, but the exact nature of that connection is still unknown. Almost forty percent of the colonists are experiencing a form of dementia. The obvious symptoms are acute depression, insomnia, and hallucination. Incidents of violence and even murder also indicate extreme paranoia. Doctor Mercer has advised that I bring some of the affected on board for study. Doctor Wellen, a planet-side psychiatrist, has reported that his own analysis has been fruitless.
I'm hesitant to rely on Doctor Mercer at this point, but I need his expertise. We need solutions, and we need them quickly.
Dobra, skończyłeś? Spoko. A, dawno już windą nie jeździliśmy. No, otwieraj. Otwieraj. Ha, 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 ha. Za co się tu zabrać? Nawiedzone drzwi. Ej, żyjesz? Chyba nie. Gdzie to jest? Gdzie to jest? A, a, ja. Co ty robisz? A, czyli tak to wygląda. Puszczaj. Puszczaj mnie. No gin. Coraz mocniejsze one są. Naprawdę. Środek medyczny.
Codes received, and they look good.
Dobra, na razie mamy sporo, to nie trzeba.
Thank God. I'll start accessing the captain's records right now. Head to the tram station, and I'll contact you there. I'm going to find out what the hell happened to this ship.
O ja. Dobra, weź. Coś świeci. To bierzemy. Węzeł mocy. To się przyda do leczenia. Gdzie mam iść? Tam. Spoko, spoko. Oj, coś tu było. Jak to? Energia plazmowa jest potrzebna. Dobra. To sobie weźmiemy tą broń. Póki mamy amunicję. Tamto jest za dobra. Przyda się do czegoś innego. Żyjesz? Mietki pozabijały wszystkich. Co harczysz, no? Na pewno zaraz coś wyskoczy. Kredyty bierzemy. Trzeba coś sobie w końcu kupić, nie? Gdzie tam mamy iść? A po co? Dobra, to idziemy. Spadaj.
No kurde. Tarcze. Nie dość, że ja dużo potrzebuję amunicji, to teraz jeszcze więcej. Lol. Dobra. Jest tu coś chociaż? Nie ma.
Isaac! Somehow one of them found a way down to the captain's nest. I managed to contain it in a damaged escape pod. Lifting executive lockdown now. I found the deck logs. Whatever is happening around here, it came from the planet when they cracked it open. It spread to the colony and reached the ship. Isaac, this isn't an infection. It's some form of alien life. Shit, we've got bigger problems. The ship's engines are offline and our orbit is decaying. Get over to the engineering deck ASAP while I stay here and figure out what the problem is.
Zawsze czarna robota to my. Otwieraj. Obca forma życia. A znowu się wracamy. Gdzie mamy iść? Tutaj. Dobra, zapiszę na wszelki wypadek. Tak. Tak, oczywiście. Ale chwila, może sobie coś sobie kupimy. Jak się da, to, to czemu nie? Tu gdzieś był magazyn. Tu jest. Nie kop tego. Kupuj, sprzedawaj. Gromadź przedmioty. Okej, okej. Mhm, mhm. Karabin pulsacyjny. Miotacz ognia. Pociski pulsacyjne. Ilość dwadzieścia pięć. Hmm, może mocniejsze są? Tak, kup. Energia plazmowa. Dobra, we wezmę to, bo to jest potrzebne. Tak, kup. Miotacz ognia. To mnie tak ciekawi trochę. Ale lepiej kombinezon chyba kupić. A kurde. Do, do przebieralni?
No zobaczymy, czy mu będzie ładnie, czy nie. Nowa kiecka. Dobra. Doda to mu coś, czy nie? Ile mamy jeszcze? trzynaście tysięcy. Heh. <laughs> Dobra, jeszcze miotacz ognia, ognia kupimy i, i energię plazmową. Dobra. Jesteśmy teraz już troszkę zaopatrzeni lepiej. Jedynka. Na dwójki nie mamy dalej. Dobra, nie będę testował, bo szkoda amunicji. No to póki mamy to, to lecimy z tym. Jeszcze znaleźliśmy węzła mocy. To sobie ulepszymy albo broń, albo kask. Najlepiej, żeby coś tam w życie poszło. O, tu też jest magazyn. Blisko obok siebie. Tam mamy iść. Dobra, zobaczmy, jest tu coś. No to... Co tam pisze? Sun. Automaty z napojami. Chipsy jakieś. Tutaj nic nie ma. Dawaj, dawaj, no. Nie może wejść. Ishimura. I tak właśnie zakończyliśmy drugi rozdział. Moi drodzy. Oczywiście, że tak. Tak. Zapisuj. Tak. Tak. Korekta kursu. Na pewno teraz się pojawią nowe potwory. Nowe bronie może. Damy radę. <laughs> Ładuj się, ładuj, ładuj, ładuj. Dobra. Sam się odwrócił.
You've got two problems, and we're working on borrowed time here. First, there's no fuel in the engines. Second, the gravity centrifuge is offline, which means there's a couple of trillion tons of rock pulling us down. I need you to get that centrifuge operational. Refuel the main engine and fire it up so I can stabilize the ship's orbit.
Dobra. No, kredyty się nam przydadzą. Trochę wydaliśmy hajsu.
Biegusiem. A co ty robisz? Zjesz mnie, czy nie?
Personal log. Acting Chief Engineer Jacob Temple. It's been two days since they pulled that planet open, since the captain died. The panic, the riots, they were nothing compared with what came after.
Dobra. Teraz już nie przeżyję.
Our friends, our co-workers, started coming back. Changed, coming back to kill us, drag us away. Rucker disappeared this morning, and I have to assume he's dead. My crew, they're starting to crack. I'm trying to keep an eye on them, but right now I have bigger problems. We're hemorrhaging fuel, and the primary engine is laboring. Danvers and I are going to try to reach the fuel depot to see if we can fix it. Temple out.
Ledwo dysz. Dobra. Nie wiem, czyje to jest. Wziąłem, bo leżało. Ten już y, nam krzywdy na pewno nie zrobi, bo głowy nie ma. Tak przynajmniej sądzę. Gdzie? Tu? Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Przekręcę sobie. Tak mi się jakoś lepiej strzela. Kurde, myślałem, że coś tam jest, a to woda kapie. Gdzie mam iść? A tu, dobra. Wstanie zaraz. Wstaniesz? Wstaniesz. Taki ty jesteś przewidywalny gościu. Dawaj. Noga odpadła. Dobijemy nogę. Spoko. Przewidywalne. Ale jak udawał, że nie wstanie? A, ja jednak wiedziałem lepiej. Dziennik pokładowy. Załaduje się. Dobra, to jak chcecie, to sobie przeczytajcie. Ja lecę dalej. Warsztat. Dobra, może coś sobie ulepszymy. Oto. Życie. Życie by się przydało. Okej. Czyli węzeł tak. Drugi węzeł tak. No już nie mamy węzłów. Dobra, ale jesteśmy już na dobrej drodze.
Z czego to można te węzły wyciągnąć? No, to wstaniesz czy nie? Lepiej przeładować. Tam coś pływa. Co to jest? Mówiłem, że będą nowe potwory. Ja to wiedziałem. Jest tu coś? Coś to było? No to wziąłem. Leków to nigdy za mało. I nigdy za dużo. Nigdy za mało, Boże. Co ja pierdzielę. Co tu biega? Jesteś. Eee! Spadaj. Dobra. Otwieraj. Bierz to. Bierz, bierz, bierz. Tam mam iść. Na górę. Tu. No to to trzeba wziąć.
Refueling sequence activated.
Dobra. W toku. Wracamy się, czy na górę? Dobra, to się... <gasps> Dobra, nie żyjesz. A tu? To jak ja tam mam wejść? A, zapomniałem. Chodź. Gdzie mamy pójść? Tam. To ze sobą można to przesuwać? Jak ja mam lecieć? Ej! A, to się naciska jak windę. Boże. LOL. Dawaj, dawaj.
Warczy. Gwarwik. No kurde. To już... O kurde. Ile ich tam jest? No. Bardzo dobra gra. Bardzo mi się podoba. Polecam. Jak nie strzeli mocno, to granatem, czy jak to można nazwać? Bomba. Przeładowane. Yy, spoczy. Na górę mamy iść. Tu nic nie ma? Jest. Chyba ta sama droga. Tak.
Never should have let him live.
Poszliśmy w kółko, ale wzięliśmy.
Never should have let him live.
Shut it, Danvers. Shut it! Engineering log. Temple reporting. Someone has shut off the fuel lines to the primary engine and damaged the valves in the process. They need to be repaired before I can reopen them, but we're running out of time. With the engine offline, orbit decay will begin in less than ten hours. I just can't understand who would do this. If it's one of those crazy unitologist bastards, I'll break their neck.
Henderson said they were coming. We never should have let him live.
Shut up, Danvers! Help me with the tools. Temple out.
Tutaj skoczył. Nie wiem, gdzie pobiegł. Jestem ciekawy, czy da się tu powiększyć ekwipunek. Nie to. Pewnie jakoś się da. Ale jak? Dobra, zapiszemy sobie. Tak. Jedzie dresiarz B M-ką, a tu nagle bum! Zjechał na pobocze, patrzy, gumę złapał. Wyciąga zapasówkę z bagażnika i odkręca dziurawe koło. Tymczasem przyjeżdża obok jego kolega, także dresiarz, i się go pyta. Stary, co robisz? Odkręcam koło. Dobra, to ja biorę radio.
Dobra. To chyba ten, w tym odcinku będzie na tyle. Ja się z wami żegnam. Łapkujcie, subskrybujcie. Odwróć się. Na razie. Siema.